Cześć, ja jestem Oleśka i witam Was w kolejnym odcinku Zrób to sama na Stylowo T V. W dzisiejszym odcinku będziemy robić coś, co może się znowu przydać na prezent, tak mi się wydaje, ale z czego też skorzystają wszystkie gospodynie domowe i nie tylko. A mianowicie zrobimy sobie taki mały przybornik krawcowej. Wykorzystać możecie do tego różnego rodzaju pojemniki, zwykłe, na przykład słoiki, tutaj jest pełna dowolność. Resztę natomiast dowiecie się z tutorialu. Do dzisiejszego projektu potrzebujemy jakiegoś pojemnika. Może być zwykły słoik, my akurat mamy pojemnik po świecy. Kawałek materiału, z którego będziemy robić poduszeczkę. Oczywiście wata, którą tą poduszeczkę wypełnimy. Potrzebujemy coś sztywniejszego, co będzie bazą naszej poduszki. Jak przy większości projektów przydadzą się nożyczki i tym razem bardzo przyda się też hot glue gun, który bardzo dobrze sprawdzi się przy przyklejaniu właśnie takiej dużej partii. No i jeżeli chodzi o etykietkę, tutaj mam takie nożyczki do scrapbookingu, kawałek kartki i długopis. Obrysowujemy sobie nasze wieczko, ale wycinamy je w troszeczkę mniejszym rozmiarze, dlatego że żeby się zmieściło i żeby nam ładnie wyglądało. A potem obrysowujemy ten sam kształt na naszym materiale, ale tym razem wycinamy go z delikatnym zapasem.
And you can have my heart on one condition. You
Na przygotowany materiał układamy watę i na to to wieczko, które wycięliśmy wcześniej z kartonu. No i teraz musimy na zakładkę przykleić materiał, aby stworzyć poduszkę.
let's leave them in the past. Show me that it's not too
Ponieważ ta część będzie ukryta, nie musi być jakoś super, hiper idealnie zrobiona, ale uważajcie na palce, bo ten klej jest naprawdę gorący i ja się troszeczkę poparzyłam.
intense for you.
Gotową poduszkę przyklejamy do naszego wieczka za pomocą tego samego kleju, którego używaliśmy wcześniej.
And you can have my heart on one condition. You don't break it. Give me all your love, don't fake it.
Teraz pozostało nam już tylko przygotowanie etykiety. Z kawałka kolorowego papieru wycinam prostokąt za pomocą nożyczek do scrapbookingu, żeby ta etykieta miała jakiś ciekawszy kształt i wypisuję dowolny tekst, który akurat sobie przygotowałam.
Give me all your love, I'll take it. Put your hand in mine, we'll make it. This could be for the rest of our lives, yeah. Leave your fears behind.
Teraz nie pozostaje nam już nic innego, jak przyklejenie naszej etykiety do pojemnika. Następnie wkładamy do niego wszystko to, co każda krawcowa mieć powinna. Ja akurat nie miałam szpilek, więc na poduszkę, na poduszce umieściłam igły, ale no to już wnętrze zależy od Was. No i tak naprawdę cały nasz gadżet, na którym pracowaliśmy w tym projekcie, jest gotowy.
No i jak się Wam podobało? Dajcie znać, czy wykorzystujecie nasze pomysły, a wiem, że wykorzystujecie, bo już jakieś pojedyncze zdjęcia tego, co robiliśmy w poprzednich odcinkach, do nas napływają i jest nam bardzo miło, że takie rzeczy robicie. Przysyłajcie tych zdjęć więcej, będziemy je wrzucać na naszego Facebooka, a może z czasem stworzymy jakiś fajny kolaż, kto wie, kto wie. Tradycyjnie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i do kciuków w górę, jeżeli Wam się podobało, a także do odwiedzenia wszystkich linków, które macie na dole, do Facebooka, Instagrama, bloga i Twittera. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.